Cześć i czołem, tutaj Robert Spolsky. <laughs> Mówię do Was z Katalonii, Hiszpanii, Spain. Muszę w końcu się nastawić jakoś, nie wiem. Może nagrywać jeden podcast, pod, podcast na dzień na przykład, albo co dwa dni chociaż, nie? Ustalić sobie jakieś, tylko dziesięć minut, nie? Przygotowania wcześniej w głowie, coś tam zapisać sobie na kartce. No jednak ciągle jestem <clears throat> dość tradycyjny, pomimo tej wszelkiej technologii. No jest taki problem tutaj, że w moim biurze, w którym pracuję, nie ma... To znaczy, to, to biuro jest w mojej sypialni, w sypialni mojej i mojego partnera. No i niestety on może wejść w każdej chwili. No i właśnie ustaliłem to, żeby, że przywieszę na drzwiach tą e, karteczkę z jakimś tam napisem gamer w środku, nie przeszkadzać, czy coś takiego i, i tak w ten sposób będę mógł spokojnie nagrywać taki podcast. No bo jest, jest tu jednak ważne, szczególnie na początek, jest to dla mnie mega ważne, żeby rozkręcić się i poczuć się w takim właśnie komforcie, pomimo tego, że ja mówię na przykład po polsku, yy, ale będę też mówił po hiszpańsku, czy angielsku, czy portugalsku w tych podcastach, więc yy, no, może gdzieś tam rozumieć pewne rzeczy. Że nie, nie, nie chodzi, chodzi, chodzi o taki sam ogólny, sam komfort tego. Wiesz, wygadania się w swojej takiej przestrzeni, nie? Tak na sto procent albo powiedzmy na jakieś tam osiemdziesiąt osiem procent, ale tak ma, w miarę maksymalnie, mm, żeby, żeby to było jak najbardziej takie swobodne i bez, bez pośpiechu, bez... Zresztą muzyka w tle świadczy o tym, nie? Że to ma być, ma być coś do, coś do relaksu, do, do nie wiem, do jakiegoś samorozwoju, do, do ulepszania siebie, do, mm, do poznania siebie i poznania kogoś, poznania mnie, poznania świata z perspektywy innego człowieka. Człowieka, który ma, ma swoją historię, która pewnie w niczym nie przypomina twojej, albo w niewielkim stopniu. A z drugiej strony zapewne też mamy bardzo dużo wspólnego. I dlatego też mnie słuchasz i pomimo tego, że może cię denerwuję, może, może cię wkurzam czasem, może cię irytuje jakieś, jakieś coś tam, nie wiem, <laughs> coś co mówię, co w jaki sposób. Ale irytuje cię to dlatego, że Że to z tobą e, współgra lub nie współgra. Że coś jest nie tak. No bo co nas, co nas denerwuje? I dlaczego? Dlaczego nas denerwuje jakieś zachowanie jakiejś e, na przykład wrednej suki? Dlatego, że w nas śpi ta wredna suka. Jest w nas w środku skitrana, schowana i przez, przez coś, przez kogoś, przez całą naszą historię życia nie możemy jej obudzić. Boimy się, wstydzi, wstydzimy się, a, a ona tam jest skitrana, schowana, po prostu pozamiatana, no niestety, pod dywan i, i w ten sposób no nie można zbyt długo sprzątać. I takie emocje stłamszone w nas, gdzieś tam skryte, gdzie wydaje nam się, że ich nie ma. Tylko że co jakiś czas wychodzą i wychodzą coraz mocniej, silniej. No i niestety jak gdzieś ominiemy, zignorujemy te sygnały, które nam daje życie, no cóż, niestety prowadzi to do chorób, do przeziębień, do gorszych chorób, do poważnych chorób, do schorzeń, do raków i tak dalej. Niestety, więc dbajmy o to, dbajmy o te nasze wewnętrzne emocje i sprzątajmy w taki przemyślany, mądry sposób swój dom, swoją przestrzeń i swoją przestrzeń mentalną. No bo to, to jest wszystko. Hmm. Ja myślę, że przestrzeń, taka nasza świadomość, którą mamy dar posiadać, świadomość to, gdzie jesteśmy, kim jesteśmy, w jak wielkiej przestrzeni, w tym całym wszechświecie, którego zapewne znamy ogrom, ogromnie <laughs> niewielką, nie, bardzo małą część, tak, tego świata, no bo nawet, nawet sami wiemy, że porównując planetę Ziemię do innych planet czy układów, czy nawet nasza galaktyka jest, jest tyci w porównaniu do innych. Przynajmniej z takich obserwacji wynika. Ale to nie ma, nie ma znaczenia. Mamy właśnie, właśnie to, tą świadomość tej przestrzeni, tego, tego całego świata. I to jest niesamowite. I to, to daje nam mózg, daje nam nasze ciało. Ale pewnie wielu z nas twierdzi lub ma, ma nadzieję, że jednak, że tak jest, że po, po śmierci nie znikamy.
Ja głęboko w to wierzę, jednak z drugiej strony jest, to, jest, jest, jest mi to w miarę obojętne, bo no przecież każdy z nas już nie żył, powiedzmy, tak, w tym ciele, w tej, w tej fizyczności, którą jesteśmy. A posiadamy tak wiele jakichś dziwnych wspomnień, dziwnych e, uczuć, um, tak jakby z innych, z innych żyć, e, może z innych światów, nie wiem. No, tak czy owak, nie boję się jakoś tego, co będzie po, po tym życiu, no bo jeżeli umrę i nie będę miał świadomości, nie będę nic pamiętał, nic czuł, w co jest mi jakoś trudno uwierzyć, no to cóż, nie ma tematu. Ale jeżeli jest kontynuacja, jeżeli przechodzę przez te różne astroświaty i, i różne takie historie, które gdzieś tam różni ludzie opowiadają, no to super. Tak, także w jednym i w drugim przypadku jest okej. No bo wyobraźcie sobie nie czuć nic. Nie, czu, nie czujesz tego lekkiego bólu w głowie na przykład. Nie czujesz zmęczenia, tak? Nie czujesz mm, tego bólu i sam ból w ogóle psychiczny jest straszny. Lęk, tak? Strach przed czymś, stres, który to już w ogóle jest ból, ból fizyczny tak naprawdę. Jest takim cierpieniem i, i zobaczcie, jak wiele, wiele ludzi na, na świecie e, cierpi każdego dnia. Po prostu cierpi każdego dnia. I nie, nie tak, że cierpi, a że się uderzył, wiecie, uderzył w kant, jakiś tam próg, w, w nogę od krzesła czy stołu. Boli go cały czas, boli go dusza, boli go życie. <laughs> Me duele la vida. Czasem tak sobie mówię po hiszpańsku. Tak, boli mnie życie. No bo te emocje czujemy non-stop. Możemy czasem zapomnieć o nich, tak? Oglądając jakiś film, robiąc inne rzeczy i tak dalej. Ale im bardziej je ukrywamy, tym gorzej. Im bardziej je skrywamy, skitramy, tym gorzej się czujemy. Tym gorzej nasze ciało reaguje na, na te ukryte emocje. Dlatego emocje są mega ważne. Są mega, są mega ważne, no bo z emocji powstaje, powstaje świat, z dobrych, złych. Ten nasz świat fizyczny, ten świat ludzi, ziem, ziemian, tak? Bo jak ktoś nas wkurwi, na przykład jakiś sąsiad, nie? Na przykład, że a ten nieudacznik, ten tam nic, nic z tego nie będzie. Wystarczy jedno takie słowo od osoby, która w naszych oczach ma jakiś autorytet, prawda? No bo na idiotę nie zareagujemy przecież. Pomyśl sobie, kurwa, co za debil, w ogóle pff, Przestań, w ogóle. I, i tyle, i trzy sekundy reakcji i zero. A tutaj, jeżeli powie to na przykład jakiś taki sąsiad, powiedzmy jakiś sołtys, jakiś radny, jakiś urzędnik, policjant, no to dla nas to jest jakiś autorytet. Nieistotne. W, w oczach dziecka ważna jest energia, taka postawa. Wszystko, co powiemy, nasza, nasze... Zobaczcie, jak dzieci reagują na, na świat. Dzieci nie czytają między wierszami. Nie, dzieci rozumieją dokładnie to, co mówisz. Że się śmiejesz, że krzyczysz, że się boisz. Dziecko to rozumie dokładnie, perfekcyjnie. I nie udaje, że o, nie zrozumiał. Wszystko rozumie. I taki sąsiad nas wkurzył. I mówisz, nie, ja mu kurwa pokażę. I dzięki tej jednej osobie, która dała, wy, wywołała w nas tak okropne emocje, taką, takie poniżenie, taki smutek, złość, może płacz w wielu przypadkach, z pewnością. Z tym, że płacz jest tutaj a, takim pierwszym krokiem w zrozumieniu, nie? Nie powstrzymujemy takiej emocji, płaczemy. Płacz nas o, oczyszcza, nas otrzeźwia. Płacz jest takim, a, takim, można powiedzieć, poddaniem się, ale poddaniem się tej emocji. Więc płacz jest zbawieniem. Pokazuje nam, że kurde, to nas boli. Tak nie jest. Tym bardziej, jeżeli czujemy, że tak nie jest, albo nie chcemy, żeby tak było. Tak ktoś myśli. No bo niestety dla dziecka świat jest kreowany przez wszystkich dookoła, przez rodziców, rodzeństwo, sąsiadów, znajomych, rodzinę, przyjaciół rodziny, dalszych ludzi na ulicy, jakikolwiek człowiek, którego w ogóle nie znamy, pierwszy raz widzimy, spojrzy na nas krzywo, a my przez to, że sąsiad powiedział, czujemy się jeszcze gorzej. Jest taki łańcuch i tak leci pod jedno po drugim. I mamy w sobie taki program. Udowodnij, że tak nie jest. Taki program udowodnij, że jesteś wart, że jesteś sporo wart. No i robisz wiele. Robisz wiele, starasz się, wyginasz, kręcisz, mija dziesięć lat, przyjeżdżasz, podjeżdżasz na przykład tym Mercedesem, o którym wspomniał twój ojciec, że w życiu takiego nie dotkniesz. Już nie mówiąc o prowadzeniu czy posiadaniu. I podjeżdżasz tym autem I co, co robi ta osoba? Mówi, wow, gratuluję, jednak się myliłem. Nie. Ta osoba szuka kolejnych wymówek, że ach, jakie to, to auto taki dziwny kolor ma, nie podoba mi się. Albo te felgi, mm, nie, słabe, nie? Jakieś w ogóle tych szyb to ja bym tak, i ja bym przyciemnionych nie brał, bo to, a to nielegalne, bo to policja cię zatrzyma, albo coś, nie? Ta osoba nie pogratuluje ci, tak. A sobie potem myślisz, kurwa, to po co to było wszystko, jak mu się to nie podoba. Ale właśnie nie, nie, nie robimy tego dla, dla nikogo innego, oprócz, oprócz samych siebie. Robimy to dla naszego poczucia. I teraz, jeżeli nie nauczyliśmy się, to po spotkaniu z tym sąsiadem, który powie, jak chujowy kolor ma to auto i jak, jakie kiepskie w życiu by takiego nie kupił w ogóle, to już, to już nie w modzie. Wiecie, teraz to Ferrari, nie wiem, inne rzeczy, Bugatti, ale... A ty tak smutno odchodzisz, nie? Tak płaczesz poduszkę w nocy i mówisz, nie, właśnie tak nie powinno być. To nawet nie musisz nic mówić. Podjeżdżasz tym autem, podnosisz czoło, pierś do przodu. Mówisz, siema sąsiad, co tam? I nara. I tyle wystarczy. Jeżeli podchodzimy do, do spraw z dumą, z miłością, z pewnością siebie, tego co mamy, kim jesteśmy, ten sąsiad nic, nic nam nie powie. Ale jeżeli my podjeżdżamy chcąc usłyszeć, co on nam powie, że tak, że ale zajebiście, udało ci się jednak, jeśli myliłem, nie usłyszysz tego słowa od sąsiada. No chyba, że też nauczył się w życiu albo doświadczył czegoś takiego, co otworzyło mu oczy, co zmieniło kształt jego myślenia. Po prostu nauczył się. Ale zazwyczaj tak chyba nie jest. Ludzie zawsze szukają wymówek, szukają tej takich negatywnych emocji, podkopać aż coś tego. No, na takim etapie rozwoju jesteśmy. Na przykład my Polacy. No i to widzę dokładnie po, po wielu ludziach, po większości znajomych, których spotkałem w Europie, w świecie. Polaków z różnych regionów Polski. Od Przemyśla, nie wiem, po Gdańsk, przez Wrocław, gdziekolwiek. No, z północa, po, północ, południe, wschód, zachód, środek centralny, wschód, zachodni, no zewsząd i, i widać te, te same, takie same zachowania, te takie same programy. I tu oczywiście można porównać do Czechów, Słowaków, Ukraińców, no, Słowian ogólnie, tak, z centralno-wschodniej Europy. No a później mamy, mamy Niemcy i to jest inny etap rozwoju. Niemcy mają zupełnie inną sytuację.
I też wcale nie taką, wiecie, kolorową. Generalnie, bo o to chodzi w życiu, żeby się rozwijać, uczyć i rozumieć, zwiększać swoją świadomość. Tak jest w życiu naszym fizycznym, technicznym, technologicznym, no i duchowym. Nie ma co ukrywać. Uczymy się i musimy się nauczyć. I każdy, każda społeczność, którą dzisiaj właśnie nazywamy państwami, ma swoje problemy. I nie ma co gadać, nie ma co się smucić, że o, my tu mamy źle, o, w Polsce. <laughs> Podróżując tak po świecie, po różnych krajach, jak wspomniałem, byłem gdzieś tam w osiemnastu krajach na pewno, być może dwudziestu do tej pory i mm, się śmiałem, bo jak to na przykład w Polsce się mówi witaj w Polsce, nie? Jak nie masz, wiecie, już wymówki, że po prostu jest coś kijowo, niefajnie, że takie jest absurdalne, to się mówi, no witaj w Polsce, welcome to Poland. A jakby pojechałem do Turcji, to mówili welcome to Turkey. Jak pojechałem do Brazylii, bienvenido ao Brasil, prawda? I <laughs> no niestety, bienvenido. Nie wiem, czy dobrze powiedziałem tak. Mm. Ale no, witajcie w Brazylii, nie? I tak dalej. I mm, oczywiście mieszkając w Hiszpanii, witaj w Hiszpanii też, też słyszałem nieraz takie teksty. I to w sumie dla mnie na przykład jest, dla mnie osobiście jest to ważna, ważna lekcja. Lekcja pokory i lekcja też y, pokochania siebie. I zrozumienie, że Polacy nie są w żaden sposób gorsi od Niemców, czy Niemcy gorsi od Polaków. Każdy jest po prostu inny i ma, ma, ma inne zadanie w życiu, ma inną e, społeczną funkcję, inną, tak, inną funkcję w sobie samym do rozwoju, do nauki. Także to dało mi po prostu tylko, porównując się do innych krajów i ujrzawszy, że one nie mają, znaczy, że każdy, każdy kraj ma, ma swoje problemy, jakieś inne, zrozumiałem, że nie jesteśmy wcale, wcale gorsi, bo mniej ekonomicznie, bo coś, bo tamtoś. I, i każdy kraj ma swoją historię i swoje problemy, swoje kwestie do nauczenia, do rozwiązania i dopóki ich nie rozwiąże, dopóty będzie, będzie to samo. Będzie trzydzieści trzy lata i o, i jeszcze raz to samo, i jeszcze raz to samo. Śmiesznie można tak zauważyć to w filmach, serialach, ale w życiu naprawdę <laughs> prawdziwym, takim naszym codziennym też to zauważamy.
Że ciągle mamy te same historie. Dlatego, że mamy się nauczyć, mamy wziąć tą lekcję. Mamy nauczyć się wdrożyć i zrozumieć. Bo zrozumienie to jest, to jest prawda. Zrozumienie to jest taka błogość. Zrozumienie to jest taki cel, bym powiedział. A zrozumienie to nauka. Czy nauka to zrozumienie, albo nauka prowadzi do zrozumienia. Jest piękna rzecz, naprawdę. E, lubię, uwielbiam każdego dnia czegoś nowego się nauczyć. Bo wiadomo, to nie jest możliwe. Czasem dni tak płyną, przeciekają przed palcami. <laughs> Prze-, przecie-, życie przecieka przez palce, ale to jest piękne nauczyć się każdego dnia jakąś pierdołę. Poznać jakieś nowe zwierzątko z morza, które wypluło podczas sztormu dzień wcześniej i plaża jest pełna tych takich śmieci, zwierzątek, elementów skorup, małż i tych koncias, jak to się nazywa, muszelek, tak, tego różnego rodzaju. I to wszystko morze wypluwa. Puf! To wszystko, co zostało wrzucone tam latem, czy wiosną i po zimie, czy pod koniec zimy teraz powiedzmy. Puf, sztorm wypieprzyło wszystko na brzeg. Co jest zbędne, co już tam nie kwitnie, co nie jest potrzebne. I jest równowaga, jest balans. I to samo, i warto, żebyśmy to samo robili my w naszym życiu, w naszym domu, w naszej głowie. Także tego wam życzę, abyście uczyli się rozumieć, rozumieli prawdę i czuli się każdego dnia piękniej, lżej, tak jak podczas błogiego snu czy jakichś fantastycznych wakacji. Może podczas spalenia jointa albo jakiejś innej lekkiej substancji, która daje nam wrażenie, że fruwamy, że, że nic nie jest ważne, że po prostu ważne jest tu i teraz, to jak się czuję, jak pięknie się czuję. Pozdrawiam serdecznie. Robert Spolsky, Katalonia, Hiszpania. Ciao.